Oh, hey, what the hell are you doing? Okay, I'm gonna try. 13 W. No, 13 W. First I have to read inside, then I'm gonna tell you, okay?
Cześć, nazywam się Magda Sendecka i dzisiaj będziemy szukać łamaczy języka.
13 W. Shibreśnie, Chiraz de Zara Taro at the site and Tarzak de Tiznie. Do you believe that?
W trzęsawisku trzeszczą trzciny, trzmiel trze w trzciance, trzy trzmieliny, a trzy byczki znad trzy byczki, z trzaskiem trzepią trzy trzewiczki.
Bąk. Spadł bąk na strąk, a strąk na pąk. Pęk pąk, pęk strąk, a bąk się zląkł.
Kurkiem kranu kręci kruk, kroplą kranu brudzą bruk, a przy kranie robiąc pranie, królik gra na fortepianie.
O, super.
Michał małpkę miał, którą mu ją Paweł dał. Małpka Michała gryzła, kopała po policzkach, drapała i za kudły targała.
Warzy żaba smar, pełen smaru gar, z wnętrza gara bucha para, z pieca bucha żar, smar jest w garze, gar na żarze, wrze na żarze smar.
13 w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask szczebrzeszynianie, co ma znaczyć to tarzanie. Wezwać trzeba by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim zawsze chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany. Przyszedł wreszcie czas na zmiany. Drzewie i chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały.
Za parkanem wśród kur na podwórku kroczył kruk w purpurowym kapturku. Raptem strasznie zakrakał i zrobiła się draka, bo mu kura ukradła robaka. Teraz ty.
Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki, różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. No cóż czary, po cóż czary moja muszko, różże muszczkiem, a nie różdżką, wyrzuć wreszcie różdżkę wróżki i unurzej w ruchu różu różdżki. Boż!
Ckliwy prestidigitator to do de Galo Verdadero do knajpki mknie po buteleczkę spirytusiku najwydestylowaniuchniejszego dla reżysera Laubziegi, który wyreżyserował przeliteraryzowane, przekarykaturalizowane i przeintelektualizowane dzieło pod tytułem Bihum, ba, ła, bom, ba, błago, hamba.
Dziękujemy
Dziękuję bardzo.
Now the last sentence. Okay, I have to finish this conversation because there is a break news and the commentary will be with you from the channel. Drzyak, Çırazya ve Trzya Breze Terez Bedasi Tarla. Yeah. You got it. Okay.